W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój typowy tydzień w roku szkolnym. I będzie to od poniedziałku, czyli Monday, do niedzieli. Więc zostawicie łapki w górę, subskrybujcie kanał tam na dole. Do końca marca moim marzeniem jest zbić 5K subskrypcji. Oglądajcie odcinki do końca, bo to mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. I przypominam, że odcinki na tym kanale codziennie o 18.00. Dlatego jeszcze bardziej warto subskrybować z dzwoneczkiem. I zapraszam na mojego Instagrama ruda_margorcia. I przechodzimy do dzisiejszego tygodniowego odcinka. Monday, czyli poniedziałek, czyli dzień pierwszy tego vloga. Znaczy nie vloga, tylko tygodniowego odcinka. Mam nadzieję, że docenicie łapką w górę i subskrypcję na dole, bo tygodniowy odcinek w czasie daily to jest niemałe wyzwanie. Więc no, typowy tydzień w roku szkolnym. Czas zacząć. Ogólnie w poniedziałki zawsze mam na 11:40, więc wychodzę z domu o 11:20, a jest dopiero 10:50, więc może jeszcze coś zjem przez pół godziny. I może jeszcze ogarnę biurko, bo trochę mam tu syfu. Zaczynajmy ten odcinek. Jest już 11:20, więc idę do szkoły i widzimy się, jak już z niej wrócę. Wróciłam już ze szkoły, ale jestem strasznie zmęczona. Zjadam już zupę, a za jakieś 5 minut będę jeść pierogi z truskawkami na drugie danie. A za 2 godziny, czyli o 18:30 miałam mieć hiszpański, ale na szczęście go nie mam, bo pani nie może, więc bardzo fajnie. Wolny wieczór. Ale w sumie nie do końca, bo jutro mam sprawdzian z biologii. Ale już mniej więcej przerobiłam wszystkie tematy, więc tylko jeszcze powtórka. No i powinno być tak na 4, może 5 ocena. No, więc widzimy się, jak będę robić coś ciekawego. Jak widzicie, dzisiaj nie działo się już nic ciekawego, po prostu uczyłam się biologii, bo jutro mam sprawdzian i no zmarnowany cały dzień, bo w uniwersytecie miałam na tą 11:40 i wróciłam w pół do piątej do domu, więc no trochę słabo. No, więc no mało rzeczy zrobiłam. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej produktywny dzień, na przykład pójdę pobiegać sobie, może poczytam jakąś książkę, może teraz też poczytam wieczorem w łóżku, jak no przed spaniem, ale wątpię, bo jeszcze mamy kończyć oglądać film, więc raczej nie. No, widzimy się jutro, czyli we wtorek. Kolejny dzień rano chyba zapomniałam nagrać coś w ogóle, przywitać się i tak dalej, ale ogólnie teraz wróciłam już ze szkoły, odpoczywam, zjadłem zupę, jeszcze muszę tylko przebrać bluzę. Spodnie już przebrałam. Jest pół do trzeciej. Chciałam iść dzisiaj pobiegać, ale wiecie, wymówki. Rano padało i troszeczkę boli mnie gardło. Takie oto wymówki. No, jeszcze mam 5600 kroków ponad, więc no sporo już zrobiłam kroków. Możemy się umówić, że okej, nie pójdę biegać.
Ale zrobię na przykład, nie wiem, 8000 kroków, a dzisiaj już nie będę wychodzić, więc mam 5600, więc będę musiała sobie w domu to robić na steplerze, czy po prostu chodzić. Więc takie wyzwanko, jeśli nie będę chciała, nie będę na tyle uparta, że nie będę iść biegać, a dzisiaj nie idę do Go Jumpu, najprawdopodobniej, bo Madzia wczoraj się źle czuła, a ja nie chcę iść sama, bo mnie też boli noga, chyba sobie naciągnęłam właśnie prawą nogę i tutaj mnie strasznie boli, tu też, ale mniej, ale serio boli mnie. No cóż, bywa, widzimy się, jak będzie coś ciekawego, na przykład jak będę robić kroki albo coś. Okej, ja jednak wyszłam z domu, ruszyłam się z Madzią tutaj, nagrałyśmy odcinek, który już, znaczy nie wiem, czy widzieliście, ale już wstawiłam. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam. A nazywa się on Zgadnij Cenę Challenge i był on z Madzią. Ale ten odcinek już nagrałyśmy, a teraz już wracamy do domu, a później niestety będę musiała się uczyć polskiego, bo dzisiaj jest wtorek, a w czwartek mam kartkówkę ze zdań pojedynczych, złożonych, równoważnika, zdania i tak dalej. I nic z tego nie umiem, więc jutro będę się głównie uczyć, ale dzisiaj chciałabym zacząć, ustalić sobie, czego się uczyć, jak, kiedy i dzisiaj po prostu zacząć się uczyć. Albo bardzo by fajnie by było podzielić te zdania, że połowę się nauczy dzisiaj, połowę jutro, albo na przykład wszystkie może się dzisiaj uda mi przerobić, a jutro tylko powtórzę. To by było o wiele lepsze. No ale nie wiem, bo jest już 18 za 10, więc w sumie trochę mało czasu zostało na naukę, ale w sumie tak dopiero to ja wróciłam ze szkoły, zjadłam obiad, godzinkę odpoczęłam, a teraz poszliśmy z Madzią i dopiero wracamy. Muszę odpocząć, coś zjeść, bo jestem strasznie głodna i mnie gardło boli. Więc już z Madzią idziemy do domu. Madzia, jesteś zmęczona? Jestem. Biały. Aha. Okej, my już właśnie wracamy do domu, jedziemy windą. Madzia, jak ci się podobał odcinek?
Założę się. No fajnie, ale mam wyzwanie dla widzów. Jak dotrwaliście do końca, to macie 3 sekundy, żeby wziąć losową rzecz w ręce. 3, 2, 1, a teraz dajcie lajka i suba tą rzeczą.
Ale jeśli chodzi o cały skrót dzisiejszego dnia, no to w sumie siedziałam sobie na telefonie. Co jeszcze robiłam? W sumie może przepisałam notatkę z historii i zrobiłam zadanie. No i polski troszeczkę ogarnęłam. Więc tu jest serio, jak na cały dzień strasznie mało, po prostu za dużo czasu spędzam w telefonie. Trzeba coś z tym zrobić. Jeśli chcecie jakiś odcinek 24 godziny bez telefonu, piszcie w komentarzach, bo nauczyłam się już je odblokowywać, więc piszcie, czy taki odcinek chcecie. Kolejny dzień, ale wczoraj wieczorem po 21 przypomniałam sobie, że na dzisiaj, na pierwszą lekcję, czyli o 8, na lekcji o 8 jest religia i pan katecheta, mam katechetę, Powiedziała, że mamy się nauczyć drogi krzyżowej, a ja nie umiem. Mam nadzieję, że jak sobie powtórzę przed lekcją, no że fajnie by było, gdyby na przykład to była, nie wiem, trzecia lekcja, a nie pierwsza. I później mam jeszcze, no, sporo innych przedmiotów, bo dzisiaj też mam 6 lekcji, wtorki i środy mam 6 lekcji, piątki jeszcze, czwartki, tylko 4 lekcje i poniedziałki 5 lekcji, więc tak średnio. Widzimy się, jak wrócę ze szkoły, bo jeszcze nie wyszłam. Już wróciłam ze szkoły, a w sumie to już jakieś tak 4,5 godzinki temu, bo jest już po wpół do siódmej. Ale ogólnie przez ten cały czas siedziałam sobie w telefonie, nagrałam jeden odcinek, prawie do końca go zmontowałam, zostało mi 1,5 minuty. No i jeszcze ogarnęłam polski, ale tylko troszkę. Trochę więcej niż wczoraj, ale no wiecie, jutro mam kartkówkę, więc muszę jeszcze się poduczyć. Skończyć montować tamten odcinek, zapisać go i przesłać na YouTube, więc żeby był na jutro, bo on jest, więc no. Jutro nagrywam kolejny odcinek na pojutrze, no <laughs> więc no. Tak to z dnia na dzień idzie, tak nie lubię strasznie, więc będę musiała coś z tym zrobić. No ale będzie ten odcinek, więc on jeden dzień tak mi przesunie, bo nie będę musiała dogrywać jeszcze do niego, bo go nagrywam przez cały weekend, no. Widzimy się później. Czwarty dzień, sorry, że tak mało nagrywam na tego vloga, ale po pierwsze nie mam pamięci, po drugie nie mam czasu, po drugie muszę, trzecie muszę się uczyć, muszę jakieś inne odcinki, więc ten odcinek będzie troszkę krótszy. Ej, ale fajny efekt. Już wróciłam ze szkoły, przez szkołę mi się nie chciało nagrywać, jest 15 po trzeciej, zjadłem już obiad, teraz jem takie jakieś ciasteczka, a w tle to Macia ogląda strasznie głośno jakieś YouTube'a, bo nie ma słuchawek. Macia, gdzie ty posiałaś słuchawki?
Co?
Gdzie masz słuchawki?
No, a jak jestem sama w domu, to chcę wykorzystać, żeby...
Nie jesteś sama w domu.
No.
No i Madzia ogólnie dzisiaj ścięła włosy, mogliście to widzieć na odcinku z metamorfozy. Znaczy nie wiem, czy już wleciała, raczej tak, ale nie wiem. I będę montować, więc Madzia musi skończyć nią nagrywać, bo jeszcze nie skończyła. Madzia, wyłącz to, jak mnie to wkurza!
A mnie to wkurza.
No i co z tego? Przecież ja za chwilę skończę, a wiem, że ty nie skończysz. No więc widzimy się, jak będę robić coś bardziej, bardziej interesującego. Kolejny dzień tego odcinka, czyli już piątek, piąty dzień. Wczoraj bardzo mało nagrałam, tylko jakąś minutkę. Bo jeszcze będę musiała to zmontować. Chyba dzisiaj zacznę, ale nie, no w sumie chyba jutro. No nie wiem kiedy będę to montować, ale szybkie info, za 10 minut mam wyjść z domu. Miałam powtórzyć do kartkówki, którą mam na pierwszej lekcji, bo nam pierwszą odwołali, jakby co, więc to miała być druga lekcja z geografii, z mapy fizycznej Europy. A miałam powtórzyć sobie. No i Tak się tak zlekałam, że nie powtórzyłam, więc muszę teraz szybko się ogarnąć, no, umyć zęby i buzię i wychodzę. Dzisiaj znowu mam tą piękną bluzę. Wczoraj chyba jej nie pokazywałam, bo wczoraj też ją miałam, a wczoraj chyba byłam w tej bluzce po domu. Więc no, widzimy się, jak wrócę ze szkoły. Mam nadzieję, że w ten weekend nagramy więcej do tego odcinka. Znaczy, mam nadzieję, wiem, bo on trwa, nie wiem, może z 8 minut, to jest bardzo mało jak na tygodniowy odcinek. A jeszcze zostały tylko sobota i niedziela i dzisiaj może jeszcze coś nagram. Chociaż wątpię, bo dzisiaj chcę nagrać dwa odcinki. Oczywiście oprócz tego dwa odcinki, żeby mieć zapasik. No i tyle. Widzimy się, jak wrócę ze szkoły. Wróciłam już ze szkoły, jest za 13 trzecia. A dzisiaj kończyłam 14:25, więc nawet nie najpóźniej przyszłam, ale teraz jem zupę szybko, nagrywam odcinek, jestem sama w domu. Tak, nie wiem, około 2 godziny, ale mniej więcej. Mama powiedziała, że będzie do 5, ale powiedziała, że może być i wcześniej, i później, więc może nawet będzie czwartej. A teraz mam do nagrania godzinny odcinek, że robię piosenkę w godzinę. Więc muszę się sprężyć. Fajny odcinek, już go wymyśliłam, nie wiem, z kilka miesięcy temu chciałam go nagrać już. Okej, może z miesiąc, dwa. Ale na serio bardzo fajny pomysł, bardzo fajny odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. W sumie jak już to oglądacie, to jest na kanale. Więc jeśli nie oglądałeś, to zobacz, bo na pewno bardzo fajnie wyszedł. No, ja już bez przedłużenia się ogarniam. <laughs> Muszę się uczesać i jem zupę i nagrywam. 16:00, teraz nagrywam odcinek pod tytułem Zrobiłam piosenkę w godzinę. Bardzo fajnie wyszedł, tak mi się wydaje, tylko jeszcze muszę go zmontować właśnie. No i po prostu bardzo fajnie wyszedł. Mam nadzieję, że będę mieć pamięć tam, bo inaczej będę musiała usunąć coś, właśnie nie wiem. Więc mam nadzieję, że znajdę na to pamięć. No więc już nie przedłużam i widzimy się pewnie, jak już zmontuję tamten odcinek, ale wyszedł bardzo fajny, perfekt, możliwe, że nawet. Jeśli nie oglądaliście, to obejrzcie, bo na serio bardzo fajnie wyszedł. A ja idę kończyć zupę, bo chciałam zacząć ten challenge o 15:00 i skończyć o 16:00. Już nagrałam zakończenie, więc już jest dwie pa. Ale nie skończyłam właśnie zupy. Jeszcze muszę zjeść drugie naleśniki to są, więc jeszcze tylko tu ogarnę, bo trochę nabałaganiłam. No i widzimy się później. Witam Was w kolejnym dniu, czyli już sobota, czyli już szósty dzień tego odcinka, więc jeszcze tylko dzisiaj i jutro. Miałam więcej nagrywać, ale jutro chyba więcej będę nagrywać, bo dzisiaj jeszcze, w sumie wczoraj trochę więcej nagrałam, ale dzisiaj jeszcze Chciałabym nagrać jeszcze jeden odcinek, więc muszę zachować na niego pamięć, ale już zmontowałam tamten odcinek, że zrobiłam piosenkę w godzinę i właśnie dzisiaj będzie w sobotę. Miał być jutro, ale niestety, bo jeszcze nagrywam wyzwania od widzów i one miały być dzisiaj, a jutro ta piosenka, ale niestety nie mam jeszcze nagranych tych wyzwań od widzów, a moi rodzice wychodzą z domu tak za niecałą godzinkę, więc wtedy to będziemy mieć 2-3 godzinki, więc wtedy na spokojnie nagram te wyzwania od widzów. Więc myślę, że będzie fajnie. Będę musiała jeszcze wymyślić do nich tytuł. Więc no, ale już większość wyzwanek poszukałam, wybrałam, żeby nie były zbyt nudne i żeby były w miarę ciekawe. Więc na razie ich jest tam kilkanaście, może jeszcze trochę wypiszę ich. Tylko muszę jeszcze zwolnić sobie pamięć, usunąć tam jakieś filmiki i dzisiaj wleciał odcinek na kanał Madzi, czyli fajne konto, czyli mojej siostry. No i ja go montowałam, to był, możecie sobie oglądać. Wątpię, że nie oglądaliście, no ale może nie oglądaliście. Testuję rzeczy z Chińczyka, chyba to się nazywa. Więc zapraszam, ja go montowałam z godzinkę, może nie całą, więc zostawcie łapkę w górę i oglądajcie do końca ten odcinek, jeśli chcecie okazać mi wsparcie, że tak powiem, no. Więc widzimy się pewnie jak już, nie wiem. A i teraz zrobię jeszcze sobie fiszki z angielskiego. Nigdy nie robiłam takich fiszek, no ale na YouTubie już drugi czy trzeci raz oglądałam jakieś filmiki, jak się uczyć i tam były fiszki, więc no robię te fiszki, prawie wszystkie słówka zrobiłam z tego działu, później może jeszcze zrobię z jakiegoś innego przedmiotu, nie wiem, z matematyki mogę wzory zrobić, bo teraz mam wzór, ale na trapezu na przykład już znam, więc sobie tylko tak powtórzyć. To będzie kilka kolejnych fiszek z matmy. Więc fajnie, więc widzimy się później. Hejka, witajcie w ostatnim dniu tego odcinka, jest już niedziela, czyli właśnie siódmy dzień tego, możemy powiedzieć, vloga. No dzisiaj niedziela, więc na luzie, nic nie sprzątam ani nic. Tylko zaczęłam robić pracę plastyczną dodatkową na luty. Jest już marzec, no ale były ferie i pani nie było w lutym, a w pierwszym tygodniu marca nie miałam czasu zrobić, więc zaczynam robić i pokażę Wam efekt końcowy. Myślę, że tak za, nie wiem, 20 minut tak myślę, że zrobię. Przed chwilą jeszcze zjadłam obiad i oglądaliśmy film. Fajny, nie pamiętam, nazywa się chyba Niki Spoko. Dobiega końca ten dzień, więc też ten odcinek, ten tydzień, więc szybko minęło.
W sumie ten tydzień był taki jeden z luźniejszych, ale przyszły tydzień będzie jeszcze bardziej luźny, ponieważ w przyszłym tygodniu nie miałam żadnych sprawdzian, więc ten weekend był luźniejszy, ale fajnie, fajne, polecam. No i tyle w sumie. No, więc już koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo do końca marca wbijamy 5000 subów. Może się uda. Oglądajcie odcinek do końca, bo to mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. No i co, widzimy się jutro o 18.00. Pa!